Witam Was w dzisiejszym odcinku z recenzji, nie, nie recenzji, bardziej sprawdzenia, czy cooler za 4 zł z Aliexpress ma jakiekolwiek zastosowanie, czyli w skrócie, czy schłodzi minimum w dzisiejszych czasach, czyli jakiś współczesny 65W procesor. I zaczynając historię, jak to się w ogóle stało, że taki cooler do mnie trafił, to po prostu przeglądałem AliExpress z niezalogowanego konta na komputerze i wyświetliło mi się to cudo chińskiej inżynierii za jedyne 4 zł i 8 groszy. AIGO Ice 200 Pro. I postanowiłem to kupić. Po czym okazało się, że 4 zł to dla nowych klientów, a cena normalna to około 20-30 zł. No bywa. Więc aby kupić to po uczciwej cenie 4 zł, założyłem nowe konto i zamówiłem. I o dziwo, dostałem to coś, co wygląda jak cooler, a nawet działa. Więc postanowiłem, że nagram ten odcinek, bo to chłodzenie Was bardziej interesuje niż porządne treści na tym kanale. Jaki kanał, takie treści w sumie? <laughs> Nie ma co się Wam dziwić. Także przechodząc do budowy, AIGO jest małym, kompaktowym chłodzeniem składającym się z ciepłowodów, które łączą małą aluminiową podstawę z radiatorem składającym się z rzadko upakowanych żeberek. Za aktywną część chłodzenia odpowiada 90 mm wentylator ARGB. Natomiast adresowalność tego RGB jest taka sama jak w przypadku np. Krux Waco, czyli różne kolory, którymi nie można zarządzać, a za zasilanie tego wentylatora odpowiada tylko jedna wtyczka trzypinowa. Także no, nawet nie udają, że to tym się da zarządzać. I jakość wykonania, jak możecie się spodziewać, jest adekwatna do ceny. Żeberka potrafią się wygiąć od drucików do montażu wentylatora, chociaż co jest dobrą wiadomością, to że łatwo je wygiąć z powrotem, aby wrócić do tego stanu pierwotnego. Natomiast co zaskoczyło mnie najbardziej, to jakość wentylatora, do którego nie mogę się doczepić. Może poza tym, że nie ma tego pinu do sterowania za pomocą PWM. No i może poza tym, że A w słowie ARGB może znaczyć wszystko poza adresowalne. Na największy plus natomiast ocenić mogę mocowanie i kompatybilność ze starszymi podstawkami. Dla socketów AMD montaż jest bardzo prosty. Wystarczy zaczepić je do fabrycznego backplate'u płyty głównej, co za tym idzie, mamy kompatybilność ze wszystkimi podstawkami od czerwonych, począwszy od AM2 do współczesnych. W przypadku Intela montaż jest trochę bardziej skomplikowany. Do dołączonej do chłodzenia ramki musimy zamontować kołki montażowe, następnie wpinamy to do płyty głównej, zabezpieczamy przezroczystymi kołkami, aby zablokować te czarne kołki i na koniec zaczepiamy do ramki.
Ramka jest kompatybilna z socketami 775, 1155, 1156, 1151, 1150, 1200 i 1700, więc jest kompatybilna chyba z każdą podstawką konsumencką z przeciągu ostatnich dwóch dekad, także całkiem dobrze. Lepiej niż większość renomowanych chłodzeń pod tym względem. Więc zanim przejdziemy do testów, to kilka słów o konkurencji. Początkowo myślałem, aby porównać na przykład z Arctikiem, Liquid Freezerem, zrobić coś takiego mniej poważnego, bo potężne chłodzenie za 4 zł nie brzmi jak coś do traktowania na serio, ale jak popatrzyłem na kompatybilność, to stwierdziłem, że to może być dosyć fajny materiał dla wszystkich, którzy mają na przykład starsze procesory, często już z mało jakimi nowymi chłodzeniami kompatybilne, albo mają właśnie chłodzenia boksowe i myślą nad czymś tanim. Także postanowiłem właśnie porównać z chłodzeniami boksowymi i z tymi starymi boksami od Intela, no to nawet nie ma co porównywać, bo wszyscy wiemy, jak one wypadają i do czego one się nadają. A tych nowych, co są dołączane od 12 generacji, no to w tym momencie nie mam żadnego na stanie, więc też nie miałem jak sprawdzić. Natomiast fizycznie pod ręką mam dwa modele boksów od Ryzenów. Pierwszy z nich to zwykły boksik Wraith Stealth, dołączony do Ryzenów 3 i 5, posiadający, tak jak Ace Pro, aluminiową podstawę, mały aluminiowy radiator oraz 90 mm wentylator. A drugi to Wraith Prism, czyli pudzian wśród chłodzeń boksowych. Chłodzenie, które jest dodawane do niektórych modeli Ryzenów 7 i 9 i aby schłodzić bardziej wymagające procesory, Prism ma do dyspozycji znacznie większą miedzianą podstawę, 4 ciepłowody, radiator z żeberkami zamiast bloku aluminiowego, które są znacznie gęściej i lepiej upakowane niż w AIGO i wentylator z podświetleniem RGB. A pamiętajmy, RGB musi dać zawsze lepsze efekty. Zazwyczaj to jest plus 10 FPS-ów, ale w tym przypadku raczej to będzie plus 10 stopni mniej na procesorze. I z Ryzenów, z tych nowych coolerów nie będzie tylko tego pośredniego modelu, czyli Spire. Poza samymi chłodzeniami postanowiłem jeszcze dokupić porządny wentylator od Arctica F9, bo szczerze mówiąc nie miałem pojęcia, czy ten fabryczny będzie w ogóle dobrze działać i czy da radę schłodzić procesor bez trybu odrzutowca. Więc tak w bonusie poza chłodzeniem za 4 zł będzie też chłodzenie za 4 zł z pięciokrotnie droższym wentylatorem. Więc jak już znacie rywali tego potężnego chłodzenia, to przejdźmy do testów. Chłodzenia przetestowałem w komputerze z jednego z poprzednich odcinków, w którym znajduje się Ryzen 5600 w obudowie od Silver Monkey Chest TG. Testy przeprowadziłem w Cinebenchu R23 dwa razy po 10 minut i w Forzie Horizon 5 wyścigu Goliath, abym miał zarówno wyniki w Zastosowania, które obciążają mocno procesor, jak i w grach. I zaczynając od temperatury maksymalnej w Cinebenchu, to wszystkie coolery dały radę bezproblemowo schłodzić sześciordzeniowca. Najwyższą temperaturę 77,2 stopnia zanotowałem na podstawowym chłodzeniu boksowym. Bardzo pozytywnym zaskoczeniem okazał się dla mnie AIGO, który raz, że bez problemu utrzymał chłodzenie poniżej 70 stopni, notując maksymalnie 69,4 stopnia Celsjusza, a po drugie, że całkiem przyzwoitą kulturę pracy zachował. Zmiana wentylatora na Arctica natomiast przyniosła poprawę o 1,5 stopnia Celsjusza i zwycięzcą dzisiejszego odcinka, jak mogliście się domyślać, został Wraith Prism. Specjalnie nie ustawiałem jednak napięć i taktowań, aby zobaczyć, jak będzie wyglądać boost i wydajność. I w zależności od chłodzenia Ryzen boostował do około 100 MHz więcej, co przełożyło się na wzrost wydajności do 2%. I na koniec test w Forzie. I jak można było się spodziewać, przy mniejszym obciążeniu na procesorze wyniki te są bardziej zbliżone do siebie. Natomiast różnice między chłodzeniem boksowym a AIGO to wciąż 4 stopnie Celsjusza. I zanim przejdę do podsumowania, kilka słów o głośności, jak i kulturze pracy. Jak mówiłem w odcinku z komputerem, nie mam porządnego sonometru, aby powiedzieć dokładnie, jak każde z tych chłodzeń wypada. Natomiast wydaje mi się, że takie dokładne mierzenie nie ma w tym przypadku sensu. AIGO czy też te boksy raczej wybierają osoby, które mają budżetowe obudowy, w których wentylatory często są słyszalne, nie są to najcichsze, nie są to... Jak ktoś kupuje Noctuły, wentylatory, no to nie kupuje chłodzenia za 4 zł, czy też nie używa tego chłodzenia boksowego, no umówmy się. Także chciałem przetestować w realistycznym scenariuszu, także przeprowadzić te testy na domyślnej krzywej wentylatorów w obudowie. I poza hałasem wentylatorów nieznacznie wybijał się jedynie ten podstawowy cooler boksowy w Cinebenchu przy maksymalnym obciążeniu w grach. Wszystkie pracowały poniżej hałasu obudowy, więc w realnym zastosowaniu w budżetowej obudowie dużych różnic w hałasie nie odczujecie. Więc podsumowując, czy jest to złe chłodzenie? Nie. Zwłaszcza jeśli, tak jak mówiłem, macie starsze konstrukcje boksowe, niekoniecznie te od Ryzenów, to wtedy jak najbardziej dużo zyskacie. Do nowych procesorów też myślę, że jest to dosyć ciekawa alternatywa do budżetowych komputerów. Za kilka złotych, kilka stopni mniej różnicy. Myślę, że warto to rozważyć, zwłaszcza w tych najniższych budżetach, gdzie te 100 zł, które trzeba przeznaczyć na porządne chłodzenie pokroju Arctica czy też Fery, stanowi istotną część budżetu. A czy warto dokupić lepszy wentylator? To już bardziej kwestie moim zdaniem wizualne. Ten odpustowy nie spisywał się źle. No ja osobiście uważam, że z czarnym wentylatorem to chłodzenie wygląda też całkiem dobrze, także w moje gusta to trafia. Jak mnie śledzicie dłużej, wiecie, że ja preferuję bardziej stonowane komputery, jeśli chodzi o podświetlenie, a nie tęcze. Także dla mnie ten wentylator wygląda dosyć średnio, ale jak mówię, to jest moja osobista preferencja.
Z czarnym wentylatorem, szczerze mówiąc, to wygląda już całkiem dobrze i tylko te niechlujne ciepłowody zdradzają, że nie jest to porządne markowe chłodzenie. Tak więc jak macie ograniczony budżet, to mogę je polecić. Nie jest to nic wybitnego, ale do schłodzenia 65-watowców nada się bardzo dobrze. Natomiast jeżeli Wy chcecie coś lepszego, to w opisie zostawiam link do kilku chłodzeń, które polecam w rozsądnych cenach. I oczywiście do tego cuda chińskiej inżynierii. I jeśli podobał Wam się ten odcinek, to zachęcam do zostawienia lajka oraz subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych takich testach. Cześć!